Co się z nim stało? Jeszcze nic, ale za chwilę je zjem. I dopiero wtedy wróci na swoje miejsce. Jak to możliwe? To tylko magiczna sztuczka. A wy już się boicie, tchórze. Chcecie się dowiedzieć, jaka tym razem czeka na was nagroda? Otrzymacie to pyszne żelkowe oko. O wow! Jakie ogromne! Musi być pyszne. Żeby to sprawdzić, trzeba je fajnie narysować. A macie na to tylko minutę. Więc postarajcie się zrobić to jak najszybciej, bo czas ucieka. Mam nadzieję, że nie będę miała problemu z narysowaniem oka. I wiem, co mi pomoże. W mojej magicznej kosmetyczce zawsze znajdzie się coś, co mnie uratuje. Tym razem jest to paletka do makijażu. Przyda się, żeby podkreślić oko. Użyję jej też do rysowania. Wygląda całkiem fajnie. Bardzo mi się podoba. Chociaż użyję jeszcze flamastra. Przyda się też troszkę tuszu do rzęs. No już wygląda jak prawdziwe. Ale czegoś jeszcze brakuje.